Dzień dobry Państwu. Witamy na pierwszym przeglądzie w roku 2023. Pierwszy roboczy tydzień tego roku za nami. Już różne <laughs> bardzo smutne w sumie wiadomości w dziedzinie praworządności. Dosłownie przed chwilą było głosowanie w Sejmie nad ustawą, która rzekomo wdraża kamienie milowe. Niestety ustawa ta przeszła. Nie było też stanowiska mocnego opozycji, żeby to uniemożliwić. A to jest ustawa, która nie dość, że nie implementuje kamieni milowych, to dodatkowo niszczy jedyny sąd w Polsce, który kontroluje władzę, czyli Naczelny Sąd Administracyjny. Do niego bowiem przekierowane są niezgodnie z konstytucją i niezgodnie z logiką wszystkie sprawy dyscyplinarne sędziów i testy niezależności, co spowoduje całkowity paraliż tego sądu. Mówię to z ubolewaniem, ponieważ akurat ja zawodowo staję w tym sądzie i widzę, jak on po prostu przestanie funkcjonować po tej noweli. W tej sprawie stanowisko zajął Komitet Obrony Sprawiedliwości, wskazując na liczne wady tego rozwiązania ustawowego, na to, że nadal państwo będzie mogło prześladować sędziów, ponieważ nie usuwane są przepisy ustawy kagańcowej w odpowiedni sposób. Nie dostaną sędziowie prawdziwego forum do spraw dyscyplinarnych, które powinno być w Izbie Karnej Sądu Najwyższego. Nie ma też jasnej procedury dyscyplinarnej. Dalej pozostaje neo-KRS, także nihil novi, że tak powiem, ale niestety ustawa ta przeszła. Być może będzie ratowana jakoś w Senacie, ale nie wiemy, jaki będzie ostateczny jej kształt. W każdym razie może do pieniędzy europejskich jest bliżej, ale na pewno do tego, że Polska była państwem praworządnym, jest dalej.
W zeszłym tygodniu, proszę Państwa, też prezes Izby Pracy w Sądzie Najwyższym, pan sędzia Piotr Prusinowski, napisał list bardzo piękny, bardzo szczery i bardzo ważny dla nas wszystkich list skierowany do osoby pełniącej funkcję pierwszej prezes Sądu Najwyższego, pani Małgorzaty Manowskiej, neosędzi zresztą, oraz do innych sędziów i neosędziów zasiadających w Sądzie Najwyższym. Dlaczego napisał ten list? No, napisał go dlatego, że został wylosowany do składu z dwoma sędziami, neosędziami z Izby Cywilnej, do rozpoznania tak zwanego testu bezstronności. To wszystko się właśnie dzieje, rozpoznawanie tych testów w Sądzie Najwyższym, i powiedział, że on nie będzie zasiadał z tymi osobami w składzie, powołując się po pierwsze na bogate już w tym zakresie orzecznictwo, wyjaśniając swoje stanowisko merytorycznie, ale też wzywając wszystkich sędziów do tego, żeby nie chodzili w tym samym kierunku co politycy, którzy chcą nam zgotować w Polsce dyktaturę i nie ułatwiajcie im tego w imię zachowania swojej pozycji. Zobaczcie, jak wygląda Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny. Kiedyś cieszyły się szacunkiem, dziś wstyd się przyznać, że jest się sędzią Sądu Najwyższego. Mówi też bardzo ważne rzeczy w kierunku sędziów sądów rejonowych i okręgowych, bo mówi, że właśnie od nich można uczyć się takiej postawy wobec represji i przykładu tego, jak powinni się sędziowie w dzisiejszych bardzo trudnych czasach zachować.
Jednym z takich sędziów jest sędzia Gąciarek, który właśnie za to, że chciał orzekać z legalnie wybranymi sędziami, żeby móc wydać legalny wyrok w sprawie karnej, czyli ważnej dla obywatela z punktu widzenia jego wolności, za to właśnie sędzia Gąciarek został zawieszony i Izba Dyscyplinarna miała się zajmować jego sprawą, ale w międzyczasie została zastąpiona Izbą Odpowiedzialności Zawodowej, która to izba 18 stycznia orzeknie, czy sędzia Gąciarek będzie mógł wrócić do pracy. Jak Państwo widzicie, osią tych spraw, większości tych spraw jest to, że przyzwoici sędziowie, którzy chcą wydawać ważne wyroki zgodne z prawem międzynarodowym i polską konstytucją, są ścigani, nękani za to, że chcą ludziom dać takie wiążące rozwiązania prawne. Dowiemy się 18 stycznia o 8:30, czy pan sędzia Gąciarek będzie mógł wrócić do orzekania.
I taką odważną sędzią też jest pani sędzia Marta Pilśnik, która w tym tygodniu została uniewinniona właśnie przez Izbę Odpowiedzialności Zawodowej. Jest to takie trudne zwycięstwo, proszę Państwa, bo w tym składzie zasiadał sędzia, jak dobrze wiemy, taka osoba po prostu nie powinna zasiadać ani w Izbie Odpowiedzialności Zawodowej, ani w Sądzie Najwyższym, ani w ogóle w żadnym innym składzie w sądzie w Polsce. Pani sędzia Pilśnik zachowała się w sposób odważny, bo zwolniła z aresztu prokuratora, któremu stawiono zarzuty korupcyjne, dlatego że uznała, że Izba Dyscyplinarna nie mogła skutecznie uchylić mu immunitetu. No dlaczego? Dlatego, że podążyła za zabezpieczeniem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i wyrokami powiedziała: ja ich nie widzę, ja tego nie uznaję. Chcecie mu uchylić immunitet, przyjdźcie z decyzją sądu w tym zakresie. Za to miało postawione zarzuty dyscyplinarne. To jest uniewinnienie, ale tak jak mówię, daleko jesteśmy od radości w tej sprawie, bo wydane orzeczenie, nawet korzystne przez neo sędziego, nas w żaden sposób nie zadowala, zwłaszcza że też uzasadnienie pozostawia tutaj sporo do życzenia, bo jednak oczekiwalibyśmy rozprawienia się ze statusem Izby Dyscyplinarnej, co w naszym przekonaniu nie nastąpiło w uzasadnieniu tego uniewinniającego korzystnego wyroku. I na koniec jeszcze liczby.
I daty tego tygodnia. 4 to dokładnie tyle jutro mija lat od zamachu na prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza i 448, tyle dni, proszę Państwa, nie orzeka sędzia Maciej Ferek.
A to mówiłyśmy my, czyli resortowe komunistki, jak niektórzy twierdzą, z których jedna w czasie komunizmu była w przedszkolu, a druga w podstawówce. Dziękujemy bardzo.
Bardzo Państwu dziękujemy.